Cześć, siemano, z tej strony Nolif. Jako że rok dwa tysiące piętnasty już się kończy, wchodzi dwa tysiące szesnasty, to z okazji Sylwestra postanowiłem nagrać dla was opening. Otworzymy sobie dzisiaj sześć Bravo Case'ów i uwaga, piętnaście Cobblestone Package'ów. Może poleci coś ciekawego. Miejmy nadzieję, że tak. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, ale to już pewno wiecie, bo każdy o tym mówi, ale opening jest strasznie drogi, dlatego proszę was o zostawienie łapki w górę. E, no i jeszcze, co miałem wam powiedzieć? Aha, miałem wam złożyć wszystkiego, ale to wszystkiego najlepszego, żebyście się najlepiej bawili w Sylwestra jak możecie, żebyście, nie wiem, jeżeli ktoś lubi się nawalić, żeby się nawalił, jeżeli ktoś lubi spędzić w domu, niech siedzi w domu, jeżeli ktoś lubi, nie wiem, jeździć M P K przez cały Sylwester w jedną i w drugą stronę, niech sobie jeździ, jego sprawa. Byle, żebyście wy byli szczęśliwi. No, a ja specjalnie dla was wydałem czterysta euro na ten opening, więc naprawdę zostawcie tą łapkę w górę, proszę was, taki ostatni prezent w, przed, przed nowym rokiem. Zobaczymy, czy uda nam się pobić nasz rekord ustanowiony w tym roku. Jest to dwadzieścia trzy tysiące łapek w górę pod jednym filmem. Zobaczymy, czy uda się nam go pobić. No, a my zaczynamy otwierać i myślę, że zaczniemy sobie od tych Bravo Case'ów i przejdziemy potem do Cobblestone Package'ów, więc Bravo Case, jeden Bravo Case kosztuje siedem euro. Ja sobie założę słuchawki, żebyście nie mieli żadnego przegłosu. Widzę, że znikły nam tutaj miniaturki niektórych przedmiotów. Może to oznacza, że te przedmioty, których znikły miniaturki, nie polecą, a jeżeli takie zestawy były, to by mi się bardzo podobało. No zobaczymy. O, mam nadzieję. A K W, e, ognisty wąż, jesteśmy już strasznie na plusie. No, no jednak będą lecieć. Ognisty wąż, jesteśmy strasznie na plusie. A Ocean Form, nie, to jest Deagle. Ocean Form też jesteśmy na plusie. E, Deagle średnio. No i nóż to już w ogóle inna bajka, jesteśmy na plusie, ale na razie e, nie wygląda to najlepiej. W ogóle dzisiaj mój brat otworzył kosę. Może wam wstawię. Był ognisty wąż przez chwilę. Kurde mać. Ale nie będziemy się złościć, to jest ostatni opening w tym roku, także, także ten, na luzie. E, słuchajcie, mój brat, e, wylosował dzisiaj kosę. Dałem mu pięć, dziesięć skrzynek do otwarcia i w drugiej skrzynce swojej pierwszej w życiu otwartej, pierwszej w życiu, drugiej, Boże. Drugą skrzynkę otworzył w swoim życiu i wylosował kosę. No, a my teraz jedziemy z openingiem dalej, ale kurde mać, on ma tyle szczęścia. Oczywiście nie będę nagrywał z nim openingu, bo to będą jakieś jaja typu jak z Miszorem, a ja nie chcę takiego czegoś. Aczkolwiek chłopak ma no szczęśliwą, szczęśliwą rękę ewidentnie, no skoro w drugiej skrzynce wydropił kosę. Nie jakąś najlepszą, ale kosa to zawsze kosa. No i z Breakout, znaczy pół, z Bravo case'ów jesteśmy na zero. W sensie na zero mój portfel jest, bo... No nieważne. Gubię się w zeznaniach. Straciłem strasznie dużo. Tutaj smocza wiedza i Night, tylko nas, to nas interesuje. Reszta to jest gówno, bo to nie zwraca nam nic, a to zwraca nam tylko jedną skrzynkę. No i mamy na razie U S P, pamiątkę Królewski Błękit. Który o dziwo nie jest taki brzydki z wyglądu, ale to nas nie jara. My polujemy na Dragon Lore'a. Naprawdę, rok się już powolutku kończy, a my chcemy mieć Dragon Lore'a. No jest pamiątka Indigo tylko, więc na pewno to nie wygląda jak Dragon Lore, szczególnie że jest Battle Skirt. No cóż, licznika też nie będę wstawiał tutaj, ile się nam zwróciło, ile nie, bo nie ma to sensu przy otwieraniu cobblestone'ów, bo jeżeli to się trafi, to zwraca nam się wszystko, jeżeli tamto się trafi, to jesteśmy na strasznym minusie, więc myślę, że nie opłaca się, aczkolwiek zobaczymy, co teraz nam wyleci. Czy ja mam mikrofon włączony? O Jezus, mam, już się bałem, że... Ja pierdolę, sorry, sorry, Liska. Że już się bałem, że się nagrywa, nie? Dobra, zostało nam dziesięć. pięć otworzonych, z pięciu cobblestone package'ów wypadło gówno. Na razie najlepszy item, jaki wypadł mi z tych paczek, to jest Deagle, e, dzieło ręczne. Nic mi lepszego nie poleciało, chociaż ten Knight, chociaż ten Knight by był dobry. Ale widzę, że na razie Gaben mnie nie lubi i dropi mi same skary burza pamiątki. Tak, m, chyba nie muszę mówić, że nie jest to dobry skin, także lecimy dalej. Nie będziemy przedłużać bezsensownie odcinka. Skar dwadzieścia burza, dziękuję ci, Gaben. No, ale ja idę zaraz spać, jak to nagram. Wrzucę wam na YouTube'a to. I jutro, znaczy dzisiaj już w sumie Sylwester, więc idę się też bawić. Ja spędzę ten Sylwester ze znajomymi najprawdopodobniej. Z alkoholem i z wieloma innymi rzeczami. Kurde, no pamiątka Indigo. Czy mi poleciało z tej skrzynki coś innego niż to Indigo i ten Scar? Naprawdę już otwieramy kolejną paczkę. Już otworzyliśmy dziesięć i na razie nic. Totalne zero. czterysta euro na to wydałem. Indigo. To jest chyba jakiś kurwa żart. Przepraszam bardzo. Panie Gaben, ale ja też chcę być szczęśliwy w, te, w ten Sylwestra i chociaż daj mi tego Knighta, żeby mi się to zwróciło. No to nie jest Knight, to wolałbym już to, ale to nie jest Knight. Fajnie, że mają złote naklejki ekstra, tylko że sam skin taki gówniany jest nic nie warty. Dragon Lore, Dragon Lore, proszę. Dragon Lore. No i dupa, Scar dwadzieścia, burza, żeby mi tak drobiły Dragon Lore jak ten Scar. Chociażbym chciał go zobaczyć na chwilę, nawet nie musi wylecieć, chciałbym go zobaczyć, że on jest w zasięgu ręki gdzieś. No nie, jest na razie Scar dwadzieścia, pamiątka, burza. Bądźmy dobrej nadziei, zostały nam dwie skrzyneczki, więc jeszcze jest szansa.
czterysta euro R I P. To ludziska nam dzisiaj poleciało. Więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Myślę, że zostawicie łapkę w górę, taką na zakończenie starego roku. No i co? Napiszcie w komentarzach, gdzie idziecie, co robicie. Jeżeli oczywiście zdążycie, jeżeli będziecie w stanie. Jeżeli będziecie gdzieś nietrzeźwi i zdarzy wam się obejrzeć mój odcinek, nie ma problemu. Napisz komentarz. Nawet jak będzie nie do rozczytania, ja zobaczę, na pewno się też pośmieję. No i trzymajcie się, do zobaczenia w nowym roku już najprawdopodobniej na moim kanale. Cześć, nara, cześć, elo, pa!